Wow, fajnie sobie tak czasami właśnie pooddychać z dźwiękiem, gdyż wtedy tak uwalniamy tą energię bardziej. Robimy się bardziej tacy wolni. <laughs> Ja z tą wolnością tutaj przychodzę do Was właśnie nagrać sobie vloga i na kamerze chodzi mi mucha i ja ją widzę i właśnie tak, kurde, szkoda, że jej nie widzicie, jest piękna. O, i w ogóle wszystko w naturce jest takie piękne, nawet jak się przyjrzymy na liścia, jak się tak dokładnie w niego wejrzymy, to jest tyle wzorków i kolorów, albo są na nim jakieś małe zwierzątka, które prowadzą swoje życie. I wow, to jest zachwyt, wielki, wielki zachwyt tą egzystencją tutaj. I to są takie małe rzeczy, które cieszą, które nadają piękno temu życiu, które na co dzień, jeżeli żyjemy mocno w naszej głowie, czyli robimy dużo rzeczy po to, żeby w przyszłości coś mieć, czy na przykład pracujemy dużo, albo umysł nami kieruje właśnie poprzez lęk, nie robimy tego, co naprawdę chcemy, co nam w duszy gra, to wtedy właśnie przestajemy dostrzegać te piękno dookoła. Czy sobie piasek, jaki jest przyjemny dla stóp, czy słońce nawet, które nam taki daje, wiecie, przyjemnie nam po prostu jest na słońcu, czy świeże powietrze, to wszystko są takie cuda i niesamowite sprawy, które widzę nawet po sobie, że bardzo często jak za dużo myślę, to tego w ogóle nie dostrzegam i przychodzi potem taki moment, że mówię, wow, co się dzieje, nie? Co ja chcę? Ja chcę żyć, a nie żyję, bo ciągle myślę i jak ciągle myślimy, to to nie jest życie, to jest życie w iluzji, to jest spanie. I całe w ogóle przebudzenie duchowe to jest po prostu wzniesienie się ponad umysł, czyli obserwacja swych myśli i nie nadawanie im mocy takiej. Bo jeżeli mamy jakieś myśli, potem pojawiają się złe emocje często, albo też dobre, które potem też prowadzą do tych złych, no bo to jest dualizm, co jest najpierw pójdzie pozytywne, no to potem będzie się odbijać w drugą stronę. I to wszystko poprzez nadawanie ważności tym swoim myślom. A grunt to się nauczyć właśnie poprzez medytację, żeby obserwować te myśli i ich nie oceniać. Tych dobrych, ani tych złych myśli, nie oceniać ich, bo wszystkie myśli właśnie nie są ani dobre, ani złe, są po prostu myślami.
No i oczywiście łatwo o tym mówić, ale jakby doświadczyć tego, żeby żyć tym, to już co innego, to trzeba po prostu poczuć i chcieć tego, chcieć tej wolności. Ale ja tylko tutaj wam mówię, że to jest możliwe. Pewnie sami wiecie, bo ja też widzę po sobie, że parę razy mam tak, że właśnie ten umysł mnie przytłoczy, że za bardzo się identyfikuję z tymi myślami, nadaję im ważność, bo ja oceniam, czy to są dobre myśli, czy to są złe myśli, czy to, co robię, jest dobre, czy złe. I potem mam dosyć i odpuszczam i właśnie przestaję oceniać te myśli. I wtedy widzę, że wszystko jest dobre i wtedy jest ta wolność. No i potem z perspektywy czasu patrzę u siebie, że potem to znowu wracało, znowu te przytłoczenie myśli i znowu się uwalniałem. I znowu przytłoczenie myśli i znowu się uwalniałem. I tak w kółko. I to jest takie rondo, nie rondo, cykl. To jest taki cykl, ale co jest fajne, co też zauważyłem w takich cyklach, bo te cykle występują wszędzie tutaj na tej płaszczyźnie istnienia, gdyż właśnie umysł takie tworzy, że umysł powtarza ciągle to samo. I w każdym tym cyklu czegoś się nauczymy i widzę po sobie, że każdy cykl jest coraz, że tak powiem, bardziej nieograniczony. Nieograniczony, bo ja się staję bardziej nieograniczony, bo w każdym cyklu czegoś się nauczę i w tym każdym cyklu coś wprowadzę do swojego życia i w każdym cyklu bardziej kminię, że jestem w tym cyklu, nie? A jak mamy świadomość tego, że jesteśmy w tym cyklu i potem przyjdzie taka właśnie w kolejnym cyklu <laughs> takie przytłoczenie czy coś, to wtedy sobie przypominamy, że jesteśmy w cyklu i że to zaraz minie, że wystarczy, że mamy sobie nie oceniać i po prostu odpuścić to wszystko, ten cały cykl, że niech się dzieje w ogóle, nie mam nic do stracenia, jestem wolny, wszystko jest dobre, każda myśl jest po prostu, bo jest, ja ją sobie obserwuję, ona nie ma znaczenia. I wow, i wtedy dzieją się cuda i potem to się manifestuje właśnie. To jest też fajne, bo tak jak jest manifestacja, nie? To mamy najpierw myśl, potem emocje, potem akcję. I tak samo właśnie z odpuszczeniem. Najpierw podczas medytacji odpuścicie te myśli i poczujecie się w ogóle wolni, nie? Potem ta emocja z tym uwolnieniem będzie w was, w całym ciele was ogarniać przez najbliższy dzień albo parę godzin. I potem zobaczycie i zaczniecie działać w ten sposób, że ten sam właśnie, że wasze czyny nie będą ograniczone tym, że będziecie na przykład myśleć, co ktoś pomyśli, czy nie będziecie myśleć, czy to jest dla was dobre, czy dobre dla innych, bo po prostu będzie ta wolność. I ta sama wolność, której nie ocenialiście myśli, tak samo nie będziecie oceniać swoich akcji. I wtedy te akcje, wasze czyny będą czyste.
O, a właśnie czyste akcje, wolne akcje to są piękne akcje. I to jest wtedy geniusz, jak jest przepływ energii. No, ale to też fajnie pokazuje, żeby zadbać w pierwszej kolejności o swoje myśli, bo z nich właśnie wszystko powstaje. To, co robimy na co dzień, jaką mamy pracę, to z jakimi ludźmi się przebywamy, to jak w ogóle mówimy, to jak się ruszamy, to jak doświadczamy wszystkiego, to wszystko zaczyna się od naszej głowy. Dlatego tak cholernie ważna jest medytacja, która pozwala nam poznać siebie, poznać i zobaczyć te myśli i mieć nad nimi kontrolę, albo raczej kontrolę, no taką kontrolę, że puszczamy kontrolę, <laughs> bo inaczej my chcemy kontrolować te myśli, przez co te myśli kontrolują nas. A jeżeli my odpuścimy kontrolę nad myślami, nie będziemy starali się ich zmieniać, ich kontrolować, wtedy te myśli nie będą kontrolować nas, czyli adekwatnie będziemy mieli większą kontrolę nad swoim życiem. Albo inaczej, no pozwolimy temu życiu się wydarzać takim, jaki jest, a życie jest piękne, życie jest cudowne i wtedy wszystko nam sprzyja i jest obfitość, wolność i miłość po prostu, zachwyt życiem, jeżeli nie kontrolujemy. I wtedy czujemy tą jedność też, bo właśnie nasze ego, czyli nasze myśli, one separację robią, czyli to ja jestem ja, Michał, to jest kwiat, to jest kamera, wy jesteście, nie wiem, słuchaczami, i wszystko jest inne, nie? I ja jestem taki, ja jestem dobry, ja jestem albo zły, ja jestem silny, albo jestem bogaty. Wszystko jest inne i wszystko da się podzielić. Całą rzeczywistość kroimy na części, na kawałki, na kawałki. No i oczywiście wtedy pojawia się samotność, strach i takie tam. A jak właśnie odpuścimy tę opinię, te nadawanie etykietek na wszystko, na siebie, na innych ludzi, na to, co robimy, na to, co inni robią, to wtedy po prostu jesteśmy. I o, jesteśmy. Całą chwilą jesteśmy życiem. Jesteśmy wszystkim. I to jest właśnie ta miłość wtedy. Bo miłość właśnie jest z tej wolności, że tak, że po prostu jesteśmy wszystkim. I to jest wtedy też miłość do siebie, czyli do wszystkiego, czyli też do was i do życia po prostu. Jedna miłość, one love. O tym właśnie śpiewał Bob Marley. O tym stanie umysłu, który właśnie zaczyna się od tego, że odpuszczamy i nie oceniamy swoich myśli, swoich działań i innych myśli, innych działań. Po prostu podziwiamy. <laughs> <clears throat> Wow. Idźcie w las. Tutaj jest cudownie. <laughs> Naprawdę tu jest cudownie. No i co? Obserwujcie myśli, nie oceniajcie myśli. Miejcie wspaniały dzień, bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi, bądźcie miłością i dzielcie się tą miłością z innymi, bo to jest najcudowniejsze, to jest najlepsze, co możecie dać innym, to właśnie miłość. A czym jest ta miłość? Tak pokrótce jeszcze podsumowując, to jest stan, w którym się znajdujecie, który nie ocenia, który pozwala wam czuć jedność ze wszystkim. I wtedy ta wasza obecność w tym stanie to jest właśnie miłość. I tak to. Przesyłam wam tonę pozytywnej energii i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dawajcie lajki w górę, subskrybujcie ten kanał po więcej tego typu pozytywnych informacji. Peace and love.